Witam, mam dziś ze sobą bardzo kosmiczne urządzenie. To jest, słuchajcie, kosz do zmywarki firmy Boon. A jest on po to, aby chować w nim najróżniejsze produkty, które biegają nam po zmywarce, takie jak smoczki. Bo często zdarza się tak, że te różne produkty malutkie spadają nam na dół zmywarki, no i nie daje to komfortu. A wszystkie produkty i akcesoria dla dzieci powinny być zmywane na górnej półce zmywarki, a tak to sztućce i inne drobne rzeczy, które niewygodnie jest umieścić w zmywarce, możemy wrzucić do takiego kosza, zamknąć i wrzucić do zmywarki, a potem wyjąć i one tutaj tak samo ładnie się wysuszą. Bardzo praktyczna rzecz, wygodna. Zobaczcie, o ile mniej miejsca zajmą w zmywarce wszystkie te produkty. Polecam wszystkim szybkim mamom.